Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Strzelca w czytaniu miesięcznym na kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie tradycyjnie zaczniemy od kart wyroczni. Tutaj zbadamy energię ogólne na ten miesiąc, zobaczymy, co ciekawego może się Wam przydarzyć. Później przejdziemy do czytania już z tarota na miłość dla singli, później miłość dla osób w związku, następnie praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Oczywiście czasówki do tego czytania znajdziecie w opisie filmu, więc wystarczy, że go rozwiniecie i klikniecie w odpowiedni stempelek czasowy. Pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane, czy to tu, czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne i nie zawsze będą rezonowały z Waszą sytuacją, więc miejcie to na uwadze. Co więcej, moi drodzy, sprawdźcie właśnie swój ascendent, znak księżycowy i Wenus, tak aby mieć szersze pojęcie o, o sytuacji, albo po prostu poszukajcie Poszukajcie swojego, swojego przesła-, przesłania też u innych tarocistów, których bardzo serdecznie polecam. E, dobra, mamy naszą kartę i tę kartę już któryś ze znaków miał. To jest karta ścieżki. Wydaje mi się, że panna e, mogła mieć tę kartę, więc może macie pannę w ascendencie, może macie pannę w księżycu, może akurat teraz oglądacie czytanie dla swojego ascendentu i panna jest waszym znakiem słonecznym, może gdzieś tam Wenus. Ym, jeżeli nie, może jesteście numerologiczną ósemką, albo ósmego się uro-, urodziliście, albo po prostu ósemka jest waszą szczęśliwą cyfrą. Ja tutaj widzę ścieżkę, ja tutaj czuję nowe perspektywy. Coś się przed wami otwiera. Otwiera się przed wami na waszej ścieżce właśnie taki portal i to wy musicie zdecydować, czy będziecie się wspinać po tej drabince i wskoczycie w nieznane, wskoczycie w coś zupełnie nowego. To są możliwości i to jest, mm, ja też czuję tutaj taką wibrację wyborów i ważenia opcji. Zobaczcie, że ten księżyc jest taki przepołowiony, nie? Połowa jest ciemna, połowy nie ma, druga połowa istnieje. I, mm, i też ja tutaj czuję właśnie coś na zasadzie, czy iść na całość, czy spróbować, czy nie. I jesteście naprawdę tak zawieszeni w połowie. E, może też właśnie faza, <laughs> faza księżyca będzie tutaj Wam się zgadzała, może właśnie w tej fazie będziecie musieli podjąć jakąś znaczącą decyzję. E, na razie macie wahania, czy się wspinać, czy próbować, czy, czy to w ogóle jest dla Was. E, natomiast to będzie, to myślę, że z końcem miesiąca będziecie musieli stwierdzić, czy w prawo, czy w lewo. E, szczególnie, że tak jak patrzę teraz na ten, na ten obraz, który tu się pojawia, u Was tego tak nie widać, bo to, ten fragment wygląda trochę tak mgliście, że w sumie niby widzimy, co jest za tym portalem, co jest w tym portalu, ale nie widzimy wszystkiego. Więc Wy przez to, że nie widzicie wszystkiego, trochę boicie się zaryzykować, trochę boicie się wyjść ze swojej strefy komfortu i spróbować. Ja oczywiście Was zachęcam, bo, no bo należy, należy po prostu w życiu próbować nowych rzeczy. Oczywiście też pewnie miałabym mnóstwo wahań, też ważyłabym opcje, natomiast no, tak to mogę się pomądrzyć chociaż. E, dobra, zobaczmy, co mamy dalej. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o miłość. Miłość dla singli u moich strzelców w W kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Sprawdźmy, jak to wygląda miłośnie u moich singli. Pojawia nam się piątka, piątka różdżek. Jest to karta rywalizacji. E, ciekawie. <laughs> Zaczyna się tak, wiecie, bardzo, bardzo interesująco. Następnie król mieczy. Mhm. I siódemka pentakli. No i jest to takie czas na przemyślenie, czas na zastanowienie się. Ja tutaj czuję rywalizację, ale pod-, myślę, że prędzej ktoś będzie walczył o Was. Oczywiście sytuacje mogą być, e, mogą być na odwrót, mogą być vice versa. Mm, ale czuję tutaj właśnie tego ducha rywalizacji. Ktoś walczy o Wasze względy, ktoś chce się wkraść do Waszego serca i to robi bardzo, bardzo konkretnie, chociaż wie, że Wy pewnie już z kimś kręcicie, że już kimś się interesujecie, ale ta osoba jest na tyle pewna, na tyle mm, ma taką wewnętrzne, takie wewnętrzne przekonanie, że ja się nadam. I zobaczcie, że tutaj mamy, mamy też um, suflera, tak? Czyli osobę, na którą możecie nie zwrócić uwagi, no bo ona może nie być na pierwszym planie. Ona zazwyczaj jest za kulisami i czeka na, na czas, kiedy aktor pierwszoplanowy no po prostu gdzieś zniknie i wtedy może wkroczyć do akcji. E, ta osoba też czeka. Też czeka, tylko że ona nie czeka tak płynnie, tak, tak płynnie, tak biernie. Ja uważam, że ta osoba trochę może momentami, nie to, że chamsko sabotować, ale tam coś przemknąć o, o osobie, z którą wykręcicie, z którą coś tam no już mogłoby się pojawić, że no rzucić jakimś takim, nie wiem, tekstem, że no jakby chciał, to by już coś zrobił, tak? No ja, ta osoba ze swojej perspektywy mówi, słuchaj, ja jestem gotowy do, do wszystkiego, do czego chcesz, żebym był gotowy albo gotowa. I to jest ciekawe, bo ta osoba jest naprawdę w stu procentach zaangażowana w Was, walczy o Was, robi to mm, prawie czysto, <laughs> ale wiecie, w miłości i na wojnie wszelkie środki dozwolone. I myślę, że ta osoba poniekąd wyznaje tę zasadę, że pokażę Ci, pokażę Wam, jak, jak wspaniałe byłoby życie z nią. I jest to ten duch rywalizacji. Może nie jest to rywalizacja pod tytułem walmy się na pięści i niech się dzieje co chce, na pewno wybierzecie silniejszego. Tylko to jest rywalizacja pod tytułem chcę, żebyś zauważył albo zauważyła, że tamta osoba nie jest idealna. Ja też nie jestem idealny, ale ja to biorę na klatę. A tamta osoba stwarza jakiś dziwny, dziwny obraz. Ta osoba, z którą akurat najbardziej kręcicie. Ciekawie, bardzo ciekawie. E, no, ja się cieszę, że macie taką tutaj e, troszkę takiej energii, wy się musicie zastanawiać, kogo tu by wybrać. No, nie chciałabym być w waszych butach, ale bardzo dobrze się to czyta. <laughs> Dobra, zabieram karty. Przechodzimy teraz do czytania na miłość, ale już dla osób w związkach, moje drogie strzelce. Sprawdźmy, jak to wygląda u osób w relacjach, u osób w związkach w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Sprawdźmy, co ciekawego mam dla Was, moi drodzy. Jeżeli chodzi o kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty, zobaczmy, co ciekawego mamy. Ups, mamy dla Was, moi mili.
Ok, pojawia nam się karta śmierci. Mhm. Są to zmiany, jest to energia też Skorpiona. Możecie mieć do czynienia z osobą spod znaku Skorpiona. Następnie mamy piątkę pentakli. Mhm. I królową pentakli. I wiecie co? Jeżeli Wy jesteście osobą w... To może nie tyczyć się wszystkich, znaczy zapewne żadne czytanie nie tyczy się wszystkich, ale to jest bardzo specyficzne. Ja tutaj widzę zmianę podejścia, bo bardzo możliwe, że to Wy cały czas się staracie, że to Wy prosicie o atencję, prosicie o uwagę, staracie się na tyle, żeby właśnie Wasza osoba zwróciła na Was uwagę, powiedziała dziękuję, albo tak, to jest dobry pomysł, albo tak, chcę z Tobą gdzieś pojechać, albo tak, po prostu chcę, chcę być z Tobą, być przy Tobie. Natomiast Wy musicie za każdym razem o coś prosić, o coś błagać. Wy byście chcieli mieć białego króliczka i musicie pytać osobę o pozwolenie. To jest ten typ relacji i wiecie co, ja tutaj widzę dużą zmianę pod tym kątem, że ja przestaję błagać, przestaję się prosić, przestaję przypominać, że czy mógłbyś to zrobić, czy mogłabyś mi pomóc, czy dałbyś mi coś. Mm, nie. Te czasy odeszły. Dni błagania, dni proszenia się o uwagę tej drugiej osoby. Kończymy, wprowadzamy zmiany i zobaczcie, ta piątka pentakli to jest karta właśnie takiego żebrania o czyjeś, o czyjąś uwagę. Was stać na więcej. I na samym końcu królowa pentakli. Ona jest pewna siebie, ona wie, czego chce, ona jest super silną kobietką, ma twardy tyłek, dużo przeszła i nie pozwoli sobie na tego typu sytuacje, żeby, żeby błagać o czyjąś uwagę, żeby błagać o to, żeby ktoś poświęcił Wam czas, żeby błagać o to, żeby ktoś spędził wa- z Wami ten czas. To jest poniżej jej godności. I okej, ona poprosi raz, drugi, trzeci, ale za czwartym powie, wiesz co, to ja wolę posiedzieć sama, to ja wolę być szczęśliwa ze sobą, a Ty rób sobie co chcesz. Jak uważasz, tak zrobisz i tyle. I bardzo jestem dumna z Was, że jeżeli ktoś Was w taki sposób traktuje, Wy dajecie szansę, bo później możecie sobie pluć w brodę, że nie daliście, ale Wy dajecie szansę. To oczywiście jest dla Was emocjonalne, ale w pewnym momencie wiecie, kiedy po prostu powiedzieć stop, nie pozwolę się tak traktować. Bardzo dobrze, konkret energia, ognista energia, a Wy w końcu jesteście znakiem ognia. Nie pozwolicie sobie na takie traktowanie. Tak to widzę, moi drodzy. Zabieram, ups, zabieram karty. Przechodzimy dalej. I przechodzimy do rozkładu na pracę, karierę i finanse. Zobaczmy, co ciekawego tutaj dla Was, moje drogie strzelce. <clears throat> Zobaczmy, jakie mamy karty dla Was, moi drodzy, na... Ojej. Na kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pracę, karierę i finanse.
Okej, pojawia nam się świat i wiecie co, no zobaczcie, że ten portal jest po prostu w tym samym kształcie, w takim owalu, w takim jaju, tak? I to jest świat, po prostu czeka na Was. Siódemka kielichów. Siódemka kielichów to też jest taka karta ogromu możliwości i braku zdecydowania, ale macie te możliwości, nie siedzicie i nie płaczecie, bo, bo nic się nie dzieje, tylko dzieje się na tyle dużo, że Wy musicie to wszystko poogarniać. I wydaje mi się, że ta ścieżka będzie związana właśnie ze ścieżką zawodową. Możliwe, że dostaliście propozycję pracy, możliwe, że dostaniecie propozycję pracy, możliwe, że będzie trzeba zrobić relokację, może będziecie musieli się przeprowadzić, może ktoś Wam powiedział, słuchaj, fajnie się pracuje gdzieś tam za granicą, nie chcesz się dołączyć, no i macie rozkminę, bo ma to dużo, ma to dużo plusów, ma to dużo ogromnych zalet, no ale też macie dużo innych rzeczy na głowie i nie do końca wiecie, w którą stronę podążać. Wiecie co, ja tutaj polegałabym na takim czystym instynkcie. E, możecie zagrać w skojarzenia, pierwsza rzecz, która przyjdzie Wam do głowy, jest dobrą odpowiedzią. E, to może być coś, wydaje mi się, że rozwiązanie, rozwiązanie tej sytuacji jest po prostu takie infantylne, takie dziecinne, tak jakbyście grali w Monopoly. E, próbujecie, próbujecie i tak lądujecie czasami w więzieniu, no i co z tego, po dwóch kolejkach wychodzicie. To jest trochę tak, <laughs> jakbyście właśnie grali w jakąś grę i próbowali, nie? Nie wychodzi, źle wychodzi, trudno. Jeszcze raz rzucę kostką, spróbuję jeszcze raz, zdam się jeszcze raz na szczęście. Nie ma tutaj takiego, wiecie, rozwiązania pod tytułem przemyśl to, zastanów się. Wy myślę, że chcecie przemyśleć, chcecie się zastanowić, ale karty podpowiadają Wam, zdajcie się na los. Spróbujcie rzucić kośćmi, jeszcze raz zobaczyć, co z tego wyjdzie. I może raz wylądujecie na beznadziejnym polu, ale potem wylądujecie na polu po prostu, na które wszyscy wchodzą i kosicie hajs. Słuchajcie, życie jest po to, żeby próbować. Nie można stać w miejscu, jeżeli stoimy w miejscu i nie jesteśmy z tego zadowoleni. Bo niektórzy są bardzo szczęśliwi, jeżeli gdzieś tam stoją w jednym miejscu, mają pewny grunt pod nogami. Ale wy jesteście znakiem podróżującym, lubiącym nowe doświadczenia, nowe takie, wiecie, sensacje, emocje. Dlatego nie za długo w jednym miejscu. Potrzebujecie po prostu zmian. Zmieniajcie, działajcie. I bawcie się przy tym, bo właśnie taka infantylna, dziecinna, spontaniczna energia jest tutaj potrzebna, a nie nadanalizowanie każdej najmniejszej sytuacji. Tak to widzę, moi drodzy. Próbujcie po prostu. Zabieram karty i przejdziemy do ostatniej części dzisiejszego czytania, czyli do czytania na ducha i emocje. Zobaczmy, cóż ciekawego uprzej mamy. Mamy od razu szóstkę, szóstkę pentakli. Ciekawie, na samym początku. Szóstka pentakli nam się pojawia. Sprawdźmy, co ciekawego mamy dalej. E, mamy diabła.
I mamy znowu kartę właśnie tej podróży, wyjazdów. Wiecie co, ja tutaj widzę mm, trochę takie wydawanie czasami kasy bez sensu, bo coś Wam, Was skusiło, bo zobaczyliście, nie wiem, reklamę na TikToku, bo ktoś Wam polecił po prostu coś i tak nawet nie jest to Wam do końca potrzebne, ale stwierdzacie, a pozwolę sobie. Tak duchowo chcecie sobie sprawdzić, sprawić przyjemność. I słuchajcie, to jest coś, czego potrzebujecie w tej chwili. To jest, to są takie sytuacje, które w tej chwili karmią Waszą duszę. Czy to jest zaplanowanie jakiegoś wyjazdu, żeby po prostu coś spontanicznie zrobić, czy to właśnie kupienie nowej rzeczy, która sprawi Wam naprawdę radość. I co z tego, że się nie przyda? Czasami możemy, mamy, mamy zielone światło na to, żeby kupić coś, co, co założymy do kościoła, albo nie do kościoła, <clears throat> albo nie wiem, raz na, na ruski rok, nie? Dajcie sobie zrobić coś, zainwestować w coś takiego, no niekoniecznie z przyszłością, niekoniecznie z, mm, z takim przeznaczeniem konkretnym. Może podoba Wam się super wzorzysta bluzka albo sukienka, której normalnie do pracy nie założycie, pewnie założycie z dwa razy w wakacje. Jak założycie dwa razy w wakacje, to ja Wam przyklasnę. Ile razy się kupuje coś, mm, czego w ogóle się nie zakłada. Więc nie, nad, nie analizujcie właśnie aż tak bardzo takich czasami prostych wydatków. Sprawdźcie sobie przyjemność. E, tutaj mamy tego diabła z kawałkiem pizzy. Jesteście na diecie, jak raz zjecie pizzę, to naprawdę nic się nie stanie. E, jak, e, nie wiem, mieliście <clears throat> przestrzegać czegoś, e, jakiegoś, nie wiem, rutyny z ćwiczeniami, jak raz właśnie pozwolicie sobie na dzień przerwy, nic Wam się nie stanie. A to może Wam pomóc właśnie duchowo i emocjonalnie, psychicznie. Czasami właśnie taka przerwa, dosłownie jednodniowa, jest potrzebna. Przerwa od naszej regularności, przerwa od naszej rutyny. Także no to jest moja recepta dla Was. Kombinujcie, korzystajcie z tej energii. Tyle na dziś. No i oczywiście widzimy się w kolejnych czytaniach. Do zobaczenia.